Czołem, witajcie, szczęść Boże. Pozdrawiam Was z Akademii Wojsk Lądowych, gdzie jestem kapelanem i duszpasterzem akademickim. Dzisiaj pierwszy odcinek serii naszych rekolekcji, rekolekcji o walce. Dzisiaj walkę stoczy życie ze śmiercią. Moi drodzy, temat bardzo ważny. Pragnienie życia towarzyszy nam od samego początku, kiedy tylko przychodzimy na świat. W ogóle kiedy dziecko rodzi się w rodzinie, to jest ogromna radość. Wielokrotnie towarzyszyłem różnym małżeństwom, rodzinom, kiedy nowe dziecko pojawiało się na świecie i było to ogromnie szczęśliwe wydarzenie. To pragnienie życia, ono jest w nas, dlatego że Pan Bóg w nas zaprogramował to, żebyśmy żyli. Żebyśmy żyli dobrze, żebyśmy nie żyli byle jako, żebyśmy nie szli na łatwiznę, żebyśmy to życie, które od Niego otrzymujemy, wykorzystali najlepiej, jak tylko potrafimy. Niestety niejednokrotnie w tym pragnieniu życia pojawia się jakiś kryzys, trudność, jakaś depresja, pojawiają się sytuacje, które są dla nas niezrozumiałe i przychodzi załamanie. I w tym załamaniu często pojawiają się myśli, nie chcę już żyć, po co mi to wszystko, czas ze sobą skończyć. I tutaj chciałbym przytoczyć historię pewnego rapera, Poison się nazywa. Poison wychował się w rodzinie katolickiej, czytał Biblię, modlił się, chodził do kościoła, żył sakramentami, ale w pewnym momencie, w związku z tym, że ojciec nie dawał mu takiego poczucia akceptacji w pełni, no postanowił szukać gdzieś indziej tej akceptacji. Spotkał się z chłopakami z osiedla, zaprzyjaźnił się z nimi. Okazało się, że to byli blokersi, niejednokrotnie brali udział w różnych bójkach. On wciągnął się w to towarzystwo i zaczął żyć jak oni. Kiedy wziął udział w pierwszej bójce, to został przez wszystkich doceniony, jeszcze bardziej zaakceptowany, więc jego poczucie wartości zaczęło rosnąć. Zaczął brać narkotyki, zaczął kraść, żeby na te narkotyki mu starczało. Kradł w domu, kradł na ulicy, zabierał ludziom portfele, kradł kobietom torebki. Coraz bardziej staczał się na dno. I kiedy już doszedł do takiego momentu, w którym miał już dość, w którym już w zasadzie chciał odebrać sobie życie, bo ta myśl pojawiła się w jego głowie, usłyszał cichy, delikatny głos. Pomódl się. I zaczął się modlić. Mówił: Panie Jezu, jeśli jesteś, uratuj mnie, pomóż mi. Ja Ci oddam całe moje życie, oddam Ci wszystko, co mam, ale proszę Cię, ratuj.
I kiedy tak się modlił, poczuł w sercu pokój i doświadczył nawrócenia, które dało mu siłę do dobrego życia. Dzisiaj ewangelizuje, dzisiaj głosi Chrystusa ludziom, dzisiaj spotyka się z młodymi ludźmi i pokazuje im, że warto zawalczyć o swoje życie, że nie ma sytuacji, która byłaby bez wyjścia. I myślę, że to jest bardzo ważne przesłanie dla mnie i dla ciebie, żebyśmy się nigdy nie poddawali. To jest przesłanie skierowane właśnie w tym Wielkim Poście, żebyś był człowiekiem, który walczy o życie, żebyś nie ulegał pokusie złego ducha, który chce, abyś ty to życie stracił, który chce, żebyś poniósł śmierć. Bóg jest Bogiem żywych, nie umarłych. I On chce naszego życia. Bóg jest twoim Bogiem, który z ciebie nie rezygnuje i każdego dnia daje ci siłę do walki. Walka jest trudna, przeciwności jest wiele, wróg jest bardzo przebiegły, ale myślę, że na początku tego Wielkiego Postu warto zapragnąć życia. Warto zapragnąć życia. Mówię to nie przez przypadek. Z moimi podchorążymi, ze studentami Akademii Wojsk Lądowych tworzymy wolontariat w ramach duszpasterstwa akademickiego Nieśmiertelni. Często jeździmy do wrocławskiego hospicjum Bonifratrów. Tam spotykamy się z pacjentami, towarzyszymy im w spacerach, rozmawiamy z nimi, śpiewamy dla nich różne piosenki, modlimy się z nimi, jesteśmy z nimi w radosnych chwilach, ale również i w tych trudnych, kiedy przeżywają ogromny ból i cierpienie. I dopiero po pierwszej wizycie w tym hospicjum uświadomiłem sobie, że miejsce, które kojarzy się tak bardzo ze śmiercią, z odchodzeniem, z ogromnym bólem, cierpieniem i osamotnieniem, to jest jednak miejsce, w którym jest prawdziwe życie. Że hospicjum to przede wszystkim życie, a pacjenci, którzy tam są, uczą nas, ludzi zdrowych, silnych, tego, że warto doceniać każdą minutę, każdą sekundę tego życia, że warto to życie jak najlepiej przeżyć, nie zmarnować żadnej okazji na pracę nad sobą, na czynienie dobra, na rozwijanie swoich pasji, na rozwijanie się w modlitwie, na pogłębianie swojej wiary, na budowanie dobrych, zdrowych relacji z drugim człowiekiem. Skoro oni nas tego uczą, to warto wziąć sobie tę lekcję do serca i zapragnąć życia w pełni, życia na pełnej petardzie, jak to mawiał ksiądz Jan Kaczkowski. Moi drodzy, to tyle słowem wstępu. Na koniec mam dla was takie wyzwanie. Oczywiście to jest propozycja. Jeśli chcecie, podejmijcie je, ale skoro czas walki, to wyzwania trzeba podejmować i zawalczyć o ich zrealizowanie. Wyzwanie jest następujące. Mamy rodziców, którzy przekazali nam życie. Mamy babcie, dziadków, ciocie, wujków, rodzeństwo, przyjaciół, którzy pomagają nam żyć. Ale są też w naszym życiu takie osoby, które nasze życie ratowały.
Zapisz sobie na kartce te konkretne osoby, dzięki którym żyjesz, dzięki którym może twoje życie zostało uratowane i po prostu tak z czystego, dobrego serca pomódl się za nich.